Mamo, błagam, nie każ mi tam jechać, ja się zmienię. Miałeś już 1000 szans, babcia sobie z tobą poradzi. Ale mamo, babcia, ona mnie nienawidzi. Nie nienawidzi, tylko ma swoje sposoby wychowawcze. Sposoby? Jakie sposoby? To brzmi jak tortury. To się przekonasz. Ruszaj. O nie, to już jest koniec mojego życia. Wsiadaj do samochodu, nie będę powtarzać. Okej, ale jeśli mnie tam nie będzie za tydzień, powiedz wszystkim, że umarłem bohaterem. Dramatyzujesz. Nie dramatyzuję. Babcia jest straszniejsza niż każdy potwór w szkole razem wzięty. Uspokój się i wsiadaj. Aha, żegnajcie wolności i przyjemności. Przyjemności? Masz na myśli gnębienie kolegów? Może troszeczkę. Dlatego babcia się tobą zajmie. Może ucieknę w nocy? Nie próbuj, babcia ma psa. Psy, ale ja się boję psów. To dobrze, nauczysz się odwagi. Nauczę się tylko paniki. No, i jesteśmy na miejscu. To właśnie najlepsze miejsce dla ciebie. Mamo, proszę, to tortury. Wchodź do środka. Cześć, babciu. Chyba się nie cieszysz, że tu jestem, prawda? Och, Lucjanku, nareszcie. Chodź, pokażę ci twój pokoik. Pokoik? Mam złe przeczucia. Pa, Lucjan, babcia już będzie wiedziała, jak się tobą zająć. Tak, tak, doskonale wiem. No, to chodźmy na górę. Rozpakujesz się na spokojnie. No dobrze. Tadam! Wszystko w odcieniach różu. Nie, nawet poduszka jest w kształcie serca. Sama szyłam. Rany boskie, nawet zasłony są różowe. To mój ulubiony kolor. Nadaje wnętrzu tyle ciepła. Raczej nadaje koszmarów. Nie. Chodź, poznasz Pimpusia. Pimpusia? Lucjanku to Pimpuś. Pimpusiu to mój wnuczek Lucjanek. Będzie codziennie chodził z tobą na spacerki. Nie, proszę nie. A co jeśli ktoś mnie z nim zobaczy? Nie dramatyzuj, to stresuje Pimpusia. Chodź, włączę ci film, żebyś się rozluźnił. Proszę, tylko nie. Zmierzch. Nie, błagam, tylko nie to. Ciii, zaraz zacznie się magia.
O, moja dusza umiera. Patrz, Edward się pojawił. On się błyszczy jak brokat. To wstyd dla wampirów. To najpiękniejszy bohater w historii kina. Nie, to największa hańba dla naszej rasy. Lucjanie, uważaj na słowa. Edward to ideał. Ideał koszmaru. Co powiedziałeś? Nie, nie, nie. Kocham Edwarda, naprawdę. Wiedziałam, że ci się spodoba. Ratunku, muszę znaleźć sposób na ucieczkę. O, Bella jest taka cudowna, a jak Edward na nią patrzy. Ja tu zwariuję. Napij się, poprawi ci humor. Fuj, to smakuje jak kwiatki. To moja specjalna herbata z płatków róż. No to wszystko jasne. O, scena ślubu, moja ulubiona. To takie romantyczne. Niech ktoś mnie uratuje. Oglądamy to codziennie, aż nauczysz się doceniać. Codziennie? Tak, i wszystkie części po kolei. Nie przeżyję tego. Och, przeżyjesz i pokochasz. Haniu, kochanie, otwórz oczy. Proszę, czas wracać do domku. Dlaczego ona się jeszcze nie budzi? Przecież rytuał miał pomóc. Myślicie, że się udało? Że eliksir został zneutralizowany? Chciałbym w to wierzyć, ale magia rzadko działa bez ceny. O, ale dziwnie się czuję. Haniu, obudziłaś się. Już jest dobrze. Na szczęście. Już po wszystkim. Kły! Moja córeczka ma kły! Mówiłem, że magia zawsze zostawia ślad. Ła, ale super! Mogę latać! Co tu się dzieje? Dlaczego Hania buja się pod sufitem? Jestem wampirem, prawdziwym wampirem. To najlepszy dzień w moim życiu. A najgorszy dzień w moim. Tata, oddaj mi wszystkie czekoladki, które chowasz w szufladzie. Tak, oddam ci wszystkie czekoladki. Nie, nie daj się zahipnotyzować własnej córce.
Haniu, w dodatku jak ty urosłaś, to chyba skutek uboczny rytuału. To wszystko przez krew Lucjana. Czyli trucizna przestała działać, bo Hania sama stała się wampirem?
To genialne! Teraz nikt nie będzie mi kazał sprzątać w pokoju, bo będę najstraszniejsza.
Ale to nie jest genialne, tylko koszmarne. Moje dziecko, moje maleństwo, to nie może być prawda. Musimy znaleźć sposób, by cofnąć ten rytuał. Tylko kto zna takie czary? To może być trudniejsze niż myślimy.
Nie zawracajcie sobie tym głowy. Ja już wyblałam. Zostaję wampirem. Patrzcie, mogę latać pod sufitem i chodzić po ścianach.
Zejdź, bo spadniesz.
Ja nie spadam, ja latam.
Haniu, zejdź natychmiast na ziemię.
Ale ja tu mam lepszy widok.
Dosyć tych sztuczek.
Tatusiu, tańcz w walce.
La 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 la. Coś ty zrobiła.
Testuję swoje moce.
To nie jest zabawa, Haniu.
Ale to takie fajne.
Musimy ją pilnować non-stop.
Ja jestem królową nocy.
Królową problemów raczej. Jeśli nie znajdziemy rozwiązania, wkrótce straci kontrolę. Niech mnie ktoś zatrzyma.
Ale to zabawne.
Ja nie dam rady. Sprawdźmy wszystkie książki. Musimy znaleźć rytuał, który cofnie skutki przemiany. Eliksir odwrotności. Brzmi obiecująco, tylko że składniki są obrzydliwe. Łzy mantykory, popiół ze spalonych paznokci trola oraz włos z brody jednorożca. No to świetnie. A niby skąd my weźmiemy mantykorę? Moja mama ma znajomości, ale nie wiem, czy aż tak mocne.
To nie ma sensu. Przestańcie, ja się dobrze czuję.
Haniu, to nie jest zabawa. Jesteś dzieckiem, a teraz masz moc, której nie kontrolujesz.
Ale to jest właśnie najlepsze. Mogę latać, mogę hipnotyzować, mogę być bohaterką filmów o potworach.
Ona jest zachwycona, to będzie ciężka walka. A co jeśli kiedyś nie uda ci się powstrzymać i ukąsisz kogoś z nas?
To nie byłoby fajne, ale ja się kontroluję.
Haniu, rozumiesz, że jeśli zostaniesz wampirem, będziesz inna na zawsze. Twoje życie się zmieni.
Ale na lepsze.
Nie mogę tego zaakceptować. Nie pozwolę, żebyś była potworem.
To się szybko wymknie spod kontroli. Wiem, musimy szukać dalej. Stefan, może porozmawiasz ze swoją mamą? Ona zna się na takich rytuałach. Tak, na pewno postara się pomóc. To ja pójdę po popcorn, bo chyba czeka nas długa noc.
A ja w tym czasie nauczę się hipnotyzować kota.
Ratunku, moje dziecko zwariowało. Dziękuję, że przyszłaś, Serafino. Nie wiemy już, co robić. Spokojnie, moja droga. To tylko magia, a magia zawsze ma jakieś rozwiązanie. Oby, bo moja córka właśnie próbowała zahipnotyzować telewizor.
I moja hipnoza działa. Patrzcie, jak kotek tańczy.
To już nie jest zabawne, Haniu. To straszne.
Nie straszne. Super.
Proszę, Serafino, spróbuj czegoś, czegokolwiek. Dobrze, zacznę od prostego zaklęcia oczyszczającego. A to jest bezpieczne? W 70%, a może w 60%. Zależy od pogody. Co? Reverso vampiricus minor.
Nic nie czuję.
Chyba działa.
Mamo, świecę jak choinka.
Albo ktoś włączył lampki. Ups, to nie tak miało wyglądać. Czyli nie zadziałało. Spokojnie, to tylko pierwszy krok. Mam plan B. A ile masz tych planów? Około 37. O rany. Dobrze, teraz spróbujemy eliksiru. Eliksiru? Tak, mieszanka przeciw wampiryzmowi. A czy to smaczne? To zależy. Lubi ktoś smak cebuli, czosnku i śledzia?
Ble.
To brzmi ohydnie. I pachnie jeszcze gorzej. Haniu, proszę, wypij łyk.
Nie, ble.
No ale spróbuj, córeczko.
O, fu, to najgorsze coś ever.
Czy coś się dzieje? Ona, o nie, ona zaczyna się... O matko, co to było? Fuj, Hania!
Hi, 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 ale śmieszne.
To nie jest śmieszne, to katastrofa. Ups, możliwe, że to była mikstura na wzdęcia troli. Możliwe? Ale spokojnie, efekt uboczny minie za kilka godzin.
Jak cię jeszcze? To było fajne.
Nie, błagam cię, nie pij więcej. Serafino, twoje eliksiry są niebezpieczne. Magia nigdy nie jest bezpieczna, droga Mario, ale zawsze jest ciekawa. Nie chcę nawet wiedzieć, co byłoby po drugim łyku.
A może wtedy latałabym i pierdziała naraz, hi, hi, hi.
O nie, proszę, nie rób tego. Serafino, błagam, znajdź inne rozwiązanie. Mam jeszcze kilka pomysłów, ale ostrzegam, mogą być jeszcze dziwniejsze. Spróbuję starego zaklęcia z mojego dzieciństwa. Na trzy, Haniu, weź głęboki oddech.
Okej.
Raz, dwa, trzy. Abracadabra vampirica anulata.
Mamo, ja mam sukienkę.
Wyglądasz jak księżniczka. A ja myślałem, że miała przestać być wampirem. Ups, to było zaklęcie do zabawy w bal księżniczek. Na serio?
Ale ja lubię tę sukienkę.
To wciąż nie rozwiązuje problemu. Dobrze, dobrze. Spróbujmy jeszcze raz. Ex Vampirus Maxima.
Mamo, zobacz, jestem kotek wampir.
To już naprawdę przesada. Serafino, czy ty w ogóle wiesz, co robisz? Oczywiście, że wiem. Po prostu magia lubi płatać figle.
Haha, teraz mogę wszystko drapać.
Tylko nie próbuj drapać mnie. Serafino, może powinniśmy przestać. Nie, jeszcze jedno zaklęcie. Obiecuję, że tym razem się uda. Reverso, reverso, humana redo.
Mamo, nadal mam kły.
Czyli znowu nie wyszło. Przykro mi. Może to coś silniejszego niż zwykła magia. Czyli nie da się? Nie traćmy nadziei. Musi być sposób.
Ale ja lubię być wampirem.
Czy uda się odczarować Hanię? I jakie kolejne przygody czekają na naszą rodzinkę? Tego dowiecie się już w kolejnym odcinku na kanale Labajka. Pa, pa!